Hej, siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator 19 na moim kanale. Na samym początku przypominam o zostawianiu łapek w górę, subskrybowaniu kanału. Kliknijcie również w dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. Jak widzicie, u mnie już jest trzeci dzień wiosny i śnieg dalej leży na podwórku, tak samo jak i gdzieś tam na polach, także no, zima była dosyć konkretna. I w poprzednim odcinku widzieliście, jak próbowałem sobie użyć modyfikacji do odśnieżania, mianowicie tej Syntrak. No, z mojego punktu widzenia wygląda to tak, że najprawdopodobniej gdzieś mi jakiś mod musi kolidować z tymi odśnieżarkami, że tak powiem, więc no raczej się tym bawił nie będę więcej. A szkoda, bo jest to bardzo, bardzo przydatna rzecz. A w dzisiejszym odcinku jest kilka rzeczy, które będę chciał tutaj właśnie sobie zrobić. Może zaczniemy sobie od najważniejszej w sumie, bo troszeczkę już tego ogarniania mam, szklarnie, zwierzęta i tak dalej, więc pracy trochę tutaj z tym mi dochodzi. No i słuchajcie, pomyślałem, że właśnie fajnie będzie zamontować sobie wreszcie tą pompę wodną od Lizarda. Fakt jest taki, że teoretycznie ta pompa z Global Company kosztowała mnie 4000 na każde jedno pastwisko, a teraz wydaje 5000 na te pompy od Lizarda, dzięki którym nie musimy dawać wody, tylko ta woda utrzymuje się tam na takim poziomie chyba 10% i niżej to po prostu nie schodzi. Także jest to też taki fajny plusik i wystarczy to postawić tutaj w tym korycie, w obrębie koryta na wodę. Ja to sobie chcę postawić w taki sposób, żeby mniej więcej jakiś tam wąż, powiedzmy sobie, wpadał do tego koryta. Będzie to, myślę, bardziej naturalnie wyglądało mimo wszystko. Bo jak postawicie to sobie gdzieś tam na boku, obok koryta, no to wtedy ta woda akurat nie będzie wlewana. O, myślę, że tak coś w tym stylu w każdym pastwisku jak będę miał, nie będzie źle. Przynajmniej nie będę musiał już latać i tą wodę tutaj co chwilę dolewać zwierzętom, więc to jest na plus dużo, przynajmniej dla mnie. I okej. I wiecie co? Pomyślałem, że postawię sobie też jedną taką pompę przy ogórkach, bo zobaczymy, czy to będzie podlewało też ogórki. Czy to działa tylko i wyłącznie do zwierząt. Ja już sobie raz postawiłem tą pompę, ale wiecie co? Z tego, co zauważyłem, to ta pompa utrzymuje taki poziom, powiedzmy 20-15% chyba nawet wypełnienia tego koryta z wodą, więc tak naprawdę zobaczymy, czy zejdzie tutaj woda w ogóle do zera.
Poziom wypełnienia wodą mamy 29%. Słychać, że pompa chodzi. Więc być może nie będę musiał tego podlewać. Zobaczymy. Fajnie by było, bo ogólnie jeżeli chodzi o wodę, na przykład przy drzewach i dałoby radę też taką pompę przy drzewach postawić, wtedy te drzewa byłyby ok, bo akurat tutaj na przykład jest tylko 100 litrów wody przy każdym z drzew, co nie jest jakimś tam dużym plusem, no bo tak naprawdę praktycznie każdego dnia musiałbym podlewać te drzewa. Obornika też tutaj całkiem sporo idzie i jeszcze jest w dodatku problem z tymi drzewami oliwkowymi, że ciężko jest wsypać ten obornik centralnie do tego drzewa, żeby on tutaj, wiecie, ten trigger się wypełniał przy drzewie, więc to też jest dosyć problematyczne, dlatego tak jak widzicie, o tutaj mam trochę rozwalonego tego obornika i tam. I specjalnie właśnie też stwierdziłem, że po prostu poczekam, aż się to wyzeruje, to wam może za chwilę pokażę jeszcze, jak zdążymy na tym odcinku. Ale jeszcze w dzisiejszym odcinku będę chciał zrobić kilka innych rzeczy, a mianowicie będziemy sobie sadzili dzisiaj, słuchajcie, ręcznie drzewa. Tam mniej więcej za tymi szklarniami jest trochę miejsca jeszcze, więc pomyślałem, że fajnie by było postawić sobie tam jakiś dodatkowy las, ponieważ najprawdopodobniej w przyszłości będę chciał tam troszeczkę wyciąć. Myślę, że jedna paleta na razie wystarczy. Najprawdopodobniej w przyszłości będę chciał sobie trochę ten las tam wyciąć, więc ogólnie jest tak, że po 3 latach, z tego co pamiętam, a jeszcze się upewnię, bo żebym was tutaj nie skłamał, w poradniku do Seasons jest uprawa drzew. Osiągnie pełen wzrost po 5 latach, a po 2 można ścinać. Więc 5 lat, no troszeczkę to jeszcze potrwa. Dlatego też stwierdziłem, że fajnie by było już te drzewa sobie gdzieś tam troszeczkę więcej posadzić. I później to sobie wytnę, ale jak to sobie tam wytnę, to w tym samym momencie po prostu też będę chciał tam posadzić nowy las, więc jak będziemy tam wycinali drzewa, to już wiecie, jaki będzie plan, że gdy sobie tam te wszystkie drzewa wytnę, usunę pnie i tak dalej, no to automatycznie tam posadzimy już taki normalny las, już najprawdopodobniej będzie to maszynowo, a nie ręcznie. Na pewno zastanawiacie się, co niektórzy z was, bo na pewno też ktoś tam wie o takiej modyfikacji na właśnie ręczne sadzenie drzew. Za chwileczkę wam zaprezentuję, jak to się tutaj będzie odbywało. 20 drzewek to nie jest jakoś dużo, ale myślę, że zawsze to jakiś tam dodatkowy zysk będzie. I oczywiście Ten trigger do sadzenia tych drzew. Trigger, no w sumie to urządzenie do sadzenia drzew, łopata i jakiś tam worek z czymś, który tutaj będzie, to sobie zostawię. I tutaj jak zobaczycie, to jest tutaj ten taki, to jest chyba dla myśliwych, taka leśniczówka, coś takiego, nie wiem jak to się nazywa w sumie. I tutaj właśnie możemy sobie koło tego postawimy sobie o to. To jest właśnie hand planting, czyli ręczne sadzenie. Będzie wyglądało niby bardziej naturalnie, no bo wiadomo, maszynowo to jest maszynowo, a ręcznie to jest ręcznie. No i myślę, że właśnie coś takiego sobie tutaj obok tego pykniemy. Bardzo fajnie. No i teraz jak to wygląda? Muszę sobie tą paletę gdzieś tutaj postawić blisko, żeby była. O, myślę, że tutaj. I słuchajcie, dzięki tej modyfikacji też jedna z osób mnie pytała, jaki powinien być mniej więcej odstęp, żeby drzewa się nie blokowały. Bo jeszcze tutaj wracając do tego, drzewa potrzebują więcej czasu, aby osiągnąć swój w pełni rozwinięty stan. Osiągną pełen wzrost po 5 latach w grze, a po 2 latach można je ścinać. Drzewa hamują wzrost innych drzew, jeśli zostały posadzone zbyt blisko siebie. Aby wznowić wzrost drzewa, musisz je przerzedzić. Nie wiem, jak tutaj wygląda, bo na przykład to drzewo na przykład ono rośnie cały czas tak samo, tak jakby w pewnym stylu w ogóle się nawet nie rusza. A to są te drzewa, wiecie, takie farmingowe typowo, więc ciężko jest stwierdzić, jak to miałoby wyglądać z tymi, które już były w grze. Bo z tego co pamiętam, to one raczej nie będą rosły. No i tutaj podchodzimy sobie do tego i bierzemy sobie take equipment, pod R to mamy. No i teraz podchodzimy sobie tutaj, pyk, bierzemy sobie drzewo. Z tego co mi się wydaje, wzięliśmy chyba kilka, tak, 10 wzięliśmy. No i teraz tak, może gdzieś na takim bardziej wolnym terenie sobie wyskoczę. Zobaczcie, że powinno się świecić na czerwono, ale się nie świeci, więc okej. Zrobimy tak. Posadzę sobie tutaj drzewo. Chwileczkę to zajmuje oczywiście. Mamy jedno i teraz patrzcie. Jedno od drugiego, takie 6 metrów. Nie, to są stopy. 7 stóp chyba na to wychodzi. Nie wiem, ile to jest stopa. W sumie na przelicznik. Okej, już wróciłem i zasięgnąłem informacji. Słuchajcie, jedna stopa, nie tak może, 1 metr to 3, mniej więcej w przybliżeniu, bo tam jest dokładnie 3,28 stopy, coś takiego wychodzi, około tam 31 cm to jest jedna stopa, coś w tym stylu, więc 2 metry to jest odstęp pomiędzy drzewami, jaki minimum musi być, ale nie jestem do końca przekonany, że to będzie dobrze, więc ja sobie zrobię taki trochę większy ten odstęp. Myślę, że te 10 stóp Około 10 stóp sobie zrobimy ten odstęp, słuchajcie. 10 drzewek sobie posadzimy, bo jest jeszcze jedna bardzo, bardzo ważna sprawa, którą też chcę poruszyć, a mianowicie, słuchajcie, dużo jest pytań też, jak na przykład zrobić TMR. Mnie to trochę dziwi, bo tak naprawdę jak sobie kupicie paszowóz, no to w paszowozie automatycznie wam to pisze, jakie tam powinniście proporcje zastosować. Ale z racji tego, że właśnie no macie takie pytania, jakby nie było, to będę chciał wam pomóc i odpowiedzieć oczywiście na to. Właśnie w dzisiejszym odcinku też za chwilę sobie przejdziemy do tego, żeby zrobić TMR. 10 stóp tutaj mamy, dobra. Czyli 3 metry około. Posadzimy resztę i ja wam będę chciał pokazać, jak to najlepiej jest sobie ogarnąć. Było też jedno pytanie, czy da się rozcinać bele. I na ostatnim odcinku pokazywałem wam, że faktycznie da się rozcinać te bele. Ku mojemu zdziwieniu, tak naprawdę przez przypadek na to wpadłem. Dokładnie mając modyfikację Global Company, słuchajcie. A, chyba już nie mam. Tak. Dobra, mając modyfikację Global Company, możecie rozcinać belę, jak ona sobie leży prawym przyciskiem myszy, z tego co pamiętam. Klikacie na nią po prostu i ona zostanie rozcięta. Także jeżeli ktoś chce coś tam, nie wiem, wykombinować, mam nadzieję, że nie sadzę tych drzew za gęsto. Bo tak to się wydaje, no teoretycznie powinno być chyba ok. Zobaczymy. Tutaj może też jakieś posadzimy drzewko. Jak one tu będą rosły przez 5 lat, to mimo wszystko trochę zejdzie. Dlaczego sadzę te drzewka teraz? Z tego względu, że już mam tą łąkę swoją, więc tutaj aż tak dużo tej trawy kosił raczej nie będę. Ale tutaj myślę, że jeszcze tak, wiecie, 20... Myślę, że około 40-60 nawet drzewek bym chciał posadzić. Tutaj cały ten taki teren, powiedzmy o coś w tym stylu. Więc pewnie później jakąś tam przyczepą sobie przywiozę jeszcze trochę tych drzew. O, myślę, że tutaj nawet jeszcze można by było. No teoretycznie wygląda na to, że jest całkiem spory odstęp między tymi drzewami. Więc zobaczymy, jak to będzie się później w przyszłości przekładało na faktyczny ich wzrost. W sumie usunąć to już ich później chyba nie mogę w żaden sposób. Tu 15 metrów. No ma to wyglądać mniej więcej, wiecie, bardziej naturalnie, więc nie mogę tego sadzić w takich normalnych rządkach też za bardzo. Tylko tak troszeczkę sobie o jedno drzewko tu, drugie tam, coś w tym stylu. No i w tym roku na pewno będę chciał wszystkie te drzewa posadzić. No a później zobaczymy, jak to wyjdzie. No, widzicie, tutaj na przykład na czerwono nam się świeci. To znaczy, że będzie nam hamowało wzrost tego drzewa.
To już chyba jest ostatnie. Tak, zgadza się, dobra. No to ja sobie tu oczywiście później ogarnę resztę, bo to chciałem wam po prostu pokazać, jak to wygląda. Czyli mniej więcej około 2 metrów musi być odstęp jedno drzewo od drugiego, żeby ten wzrost był w miarę normalny. Teoretycznie z tej modyfikacji tak można to wywnioskować. Myślę, że jest to całkiem rozsądne, bo nawet tak patrząc, wiecie, po lasach, jak są gdzieś tam sadzone, w sumie też mam las, więc mniej więcej tak to powinno chyba w sumie się prezentować. Jeszcze jedną rzecz, jaką chcę tutaj zrobić na odcinku, to będzie, słuchajcie, postawienie wiaty na wełnę, bo jak widzicie, ta wełna mi tutaj sobie stoi tak dosyć brzydko. Ja chciałbym postawić właśnie wiatę na wełnę, bo no automatycznie się to tak przekłada, że nie wygląda to najlepiej, po pierwsze. I chciałbym właśnie zrobić tutaj jakiś porządek trochę. Dlatego też będę chciał postawić wiatę na wełnę. Taka sama wiata w sumie jak w Przemasowie, tam na gospodarstwie. Także tutaj nic się nie będzie zmieniało. Ani tam jeszcze nie sprzedawałem w sumie wełny z tej wiaty. Teoretycznie, no... Szkoda, że też nie ma czegoś takiego jak takie zautomatyzowane to sprzedaż wełny, tak jak z mlekiem mamy, że podchodzimy sobie na przykład tam i możemy sobie sprzedać. Wiata na wełnę będzie tutaj. Myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie, ponieważ najprawdopodobniej jak będę chciał sobie tutaj coś ogarnąć, mam nadzieję, że to nie będzie kolidowało w żaden sposób z silosem. Jeszcze tutaj będę musiał chyba tylko trochę pomalować później takim betonem bardziej. Tak, myślę, że to będzie dobre rozwiązanie, jak sobie takim betonem później to ogarnę. No i ja tutaj, wiecie, nie będę jakoś szalał bardzo i każdej palety z osobna brał, tylko po prostu sobie teraz te dwie palety, myślę. O, tą sobie nabiorę na widły. Nie chcę tamtej, która nie jest dokończona, jeszcze w ogóle naruszyć, żeby nie było później lipy. O, i tak sobie możemy bardzo fajnie ładować. Czyli wiecie, jak ja będę już ładował te palety tutaj z tą wełną, nie? Będę to wszystko <laughs> spychał tam i tyle. No, nie oszukujmy się, ale powiem szczerze, że jeżeli chodzi o moje owce, to w tym roku naprawdę jest mega duży progres, jeżeli chodzi o produkcję wełny, bo no jak widzicie, tam miałem chyba 3 palety tak naprawdę pełne i jednej miałem tyle coś, co teraz może jest. Więc tej wełny trochę mi już tutaj wyprodukowały. Swoją drogą to też małą gafę strzeliłem, bo myślałem, że owiec może być 60, a tak naprawdę tych owiec może być tutaj aż 80, więc też całkiem sporo. I teraz sobie możemy przejść w sumie już do robienia TMR-u, tak mi się wydaje.
No, dobra. To będziemy sobie teraz ogarniać TMR. I te owce, słuchajcie, już mam 75 z tego, co mi się wydaje. Chyba że się jeszcze któraś tam... Nie, już mamy fulla. Owiec już mam 80. Dobrze mówię? Dobrze. Tak naprawdę, jeżeli chcecie sobie zobaczyć, które owce na przykład moglibyście sprzedać, to tutaj będziecie widzieli po cenie chociażby. 290 to jest tutaj, widzę, taka norma w miarę. 499, czyli tak naprawdę te za 499 się najbardziej opłacą. I to jest chyba całkiem dobra cena. Merino? Za Merino? Na pewno. Ale ja na razie owiec nie będę sprzedawał. Dlatego nie będę sprzedawał, ponieważ jest wiosna i one na wiosnę dają mi wełnę. Dlatego najgłupszym, co mógłbym zrobić, to by była sprzedaż owiec na wiosnę. No i teraz szybka produkcja TMR-u. Może nie tak zrobimy jeszcze. Podstawię sobie do paszowozu drugi ciągnik, żeby wam to łatwiej zobrazować. I nie będę sobie co chwilę tam podpinał się pod TMR tym klasem, tylko klasem będziemy sobie ładowali po prostu potrzebne składniki. Proporcje wyglądają następująco. Dajecie mniej więcej tyle samo kiszonki, co siana i tak naprawdę jak dacie połowę mniej słomy, to wtedy wam wyjdzie normalnie TMR, czyli pasza dla krów, ta zbilansowana taka, która daje wam full opcję, jeżeli chodzi o wydajność tych krów, czyli produkcję mleka i tak dalej, wzrost optymalny. Także myślę, że tutaj akurat wam się to przyda. No, ja swoją drogą, mnie troszeczkę zdziwiły te pytania w komentarzach, tak samo jak na live'ie też ostatnio były takie pytania, także pomyślałem, że fajnie będzie wam to pokazać. Tutaj jest jeszcze problem czasami ze spawnowaniem tych bel. Dlatego tak, dwie kosteczki siana, słuchajcie, jedna kosteczka, no i tutaj właśnie jest to, co mówię, jedna kosteczka słomy na razie, ale tutaj może się jeszcze zmienić, spokojnie. I dwie kiszonki. Zgadza się. No i teraz oczywiście ładujemy sobie wszystko, czyli mamy mój paszowóz, to jest ten paszowóz, który ma pojemność, słuchajcie, gdzie on jest? Musiałem go już go minąłem gdzieś tutaj pewnie. O, jest tutaj. I on ma pojemność, słuchajcie, 23,5 tysiąca litrów. Także no tutaj na pewno nie zalecam robić tak, że dacie dwie kostki siana, dwie kostki kiszonki i dwie kostki słomy, bo wtedy TMR wam niestety nie wyjdzie. Jest na to inne rozwiązanie w tym przypadku, ja wam za chwilę je pokażę.
Jeżeli macie właśnie tak jak ja, że wszystko macie w belach, no to jest to dosyć problematyczne, bo jak widzicie, to no automatycznie, jeżeli sobie wszystko w belach będę ładował, no to wiadomo, jak to będzie wyglądało. Ja z drugiej strony mógłbym jeszcze na przykład wziąć łychę, tutaj mam trochę słomy na boku i trochę kiszonki i to też wrzucić, to zoptymalizowałoby troszeczkę bardziej ten TMR po prostu, jeżeli chodzi o zużycie, bo mi na przykład najbardziej zależy na tym, żeby zużyć jak najmniej kiszonki i siana, a mieć jak najwięcej TMR-u, z tego względu, że tego mam najmniej, bo tak jak wiecie, no niestety trawa nie zdążyła urosnąć, żebym zrobił więcej kiszonki, a nie miałem łąki, żeby zrobić więcej siana, więc tak troszeczkę głupio wyszło. Teraz na przykład jak te krowy już się ocieliły i te cielaki też tutaj już rosną, no to muszę powiedzieć szczerze, że naprawdę mega dużo tego idzie. No i teraz jak widzicie, wrzuciłem sobie dosłownie 5 bel, czyli 20 tysięcy litrów powinno być. Mamy 20 400 litrów. Z tego względu, że tutaj te 400 po prostu już było. No i słuchajcie, jak to sobie można fajnie jeszcze zrobić? Mamy krowy, więc krowom dajemy też słomę. Z racji tego, że dajemy tym krowom słomę, to ta bela tutaj w tym moim rozścielaczu do słomy jest otwarta. I teraz mogę sobie zrobić tak, że otwieram sobie pokrywę. No jeszcze może nie tak zrobię. Otwieram sobie tą pokrywę najzwyczajniej na świecie i zabieram tamtą kostkę słomy. Dzięki czemu, no słomy mam najwięcej tak naprawdę. Dzięki czemu będę mógł tutaj właśnie zrobić sobie więcej tego TMR-u na jeden raz, zużywając mniej chociażby kiszonki, czy też siana, ale polecam na przykład właśnie zostawiać takie 2,5 do 3000 litrów takiej kostki. No ja tutaj akurat tej słomy nie zostawiłem tyle, ile powinienem był zostawić, ale no tak jak zostawicie sobie te 3000 przy tym paszowozie, czyli powiedzmy nie tak, jak wrzucacie po 8000 litrów siana i 8000 litrów kiszonki, to wrzućcie wtedy powiedzmy 6, a maksymalnie 7000 litrów słomy. I to wam po prostu zrobi TMR w 100%. Nie będziecie się musieli w ogóle martwić, bo jak widzicie, no tutaj jeszcze troszeczkę mam tego zapasu. Myślę, że jeszcze te 500 litrów śmiało można by było wrzucić tej słomy, ale lepiej też z tym nie ryzykować, bo jak przesadzicie, to wiecie, jak to może wyjść, tak?
Więc taki poradniczek odnośnie TMR-u. Tutaj co do tych ogórków, to jeszcze mnie ciekawi, kurczę, czy ta pompa będzie dawała. Jak będzie dawała, to po prostu do szklarni też będę sobie pompę chciał zastosować. A, i jeszcze wam miałem pokazać, jak to działa z tymi drzewkami oliwkowymi. Więc zaraz wam pokażę. No i tutaj na przykład, jeżeli chodzi o kiszonkę, krowy pierniczają jak posrane, serio. Mega dużo tego ostatnio idzie, że naprawdę nawet szacowane zapotrzebowanie na paszę na cały rok tutaj mamy w litrach. Mamy 253 tysiące litrów. To też się przekłada na to, że to jest po prostu 9-dniowy tryb sezonowy. I ewidentnie, no wiadomo, więcej razy muszę karmić te krowy. Owce też potrzebują więcej jedzenia. Jak będziecie mieli krótszy ten sezon, to wiadomo, zbiory są częstsze i wtedy nie musicie się aż tak martwić o te chociażby właśnie siano czy kiszonkę. No a jak ja sobie zbieram, co wiecie, co jakiś tam czas, w sumie to też żałuję trochę może, że wziąłem sobie ten 9-dniowy tryb. To jest z tymi światłami. No, bo się nie chciał wyłączyć, nie wiem czemu. Dobra. No i teraz muszę sobie wziąć jeszcze łychę i pokażę wam właśnie, jak to wygląda z tymi drzewkami. Dokładnie. W przypadku wywalania tam właśnie obornika, czyli nawozu pod te drzewka. I z tych drzewek raczej zrezygnuję, jeżeli tak to właśnie będzie wyglądało, że obornik jeszcze jest ok, bo nie muszę go wozić codziennie, ale wodę na przykład muszę wozić codziennie, więc jest lipa. Dobra, muszę sobie zabrać to, co tutaj było. No i mamy obornik. Teoretycznie 500 litrów to jest pod jedno drzewko, powinno wejść tego obornika. I teraz się udało oczywiście. Nie ma też takiej tej blokady, czyli na przykład właśnie jak akurat wam będę miał całą łychę, bo nawet zdarzało mi się tak, że całą łychę potrafiłem wysypać pod drzewko i nie było tej blokady, a i tak mi nie pokazywało 100%. Tutaj jeszcze sobie po tych swoich zaspach jeżdżę, które sobie porobiłem niestety. Może nie tak zrobię, zrobię sobie tu przejazd, o. Łagodzimy trochę ten śnieg. Odśnieżanie jeszcze na pewno gdzieś tam jakieś wpadnie. Już długo się wysypywał ten śnieg. Tylko nie wiem dlaczego, ale u mnie na przykład nie robić taka gruba warstwa śniegu. Wyłączyłem sobie ruch drogowy, bo nie wiem, czy to nie jest też spowodowane tym, że na przykład na drogach nie mam tego śniegu. Fajnie by było, żeby na drogach ten śnieg był też. No niestety go nie mam. No i jeszcze modyfikacja na przykład na realne obciążenie tutaj sprawia, że tej łyżce, którą mam z modyfikacji, ona chyba po prostu waży w modach trochę za dużo. I giba tym ciągnikiem jak posrane. Naprawdę jak próbuję wsypać obornik tutaj do szklarni, no to serio, dupa w górze. No mówię bez kitu, zaraz zobaczycie nawet teraz, o. <laughs> Trzeba uważać.
No ale jest ona większa niż widzicie i mogę sobie wysypać tutaj całą. I tak też robię, jak już przywożę pod te drzewka, to wysypuję po prostu całą łychę. I wtedy nie muszę tego wozić co chwilę, tylko wiecie, no cała łycha to jest prawie 2000 litrów, więc 4 razy mam z głowy, nie muszę tego wozić za każdym razem. Tylko podjeżdżam, zbieram to, co jest pod drzewkiem i dodaję. Także myślę, że całkiem spoko rozwiązanie. No i teraz jeszcze zostaje nam woda po prostu, żeby tam dolać wody. Myślę, że sobie już tutaj i do szklarni tak samo. Nie, do szklarni nie, do szklarni nie mogę dolewać wody. Jeżeli faktycznie się tak sprawdzi, że pompę mogę postawić też przy drzewkach, to nie byłby to bardzo głupi pomysł, żeby tak robić. No widzicie, to jest 100 litrów dosłownie jest, nie? Najpierw sprawdzę, czy to się sprawdza przy szklarniach. Jeżeli tak będzie, no to mega fajnie, a jeżeli nie, no to wiadomo, to będę musiał jakoś to sobie rozwiązać tak jak do tej pory. Chociaż z wodą nie ma takiego problemu, bo tam raz na 3 dni chyba musiałem do szklarni dawać, więc całkiem spoko. Jeżeli odcinek wam się podobał, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, kliknijcie w dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. No i piszcie w komentarzach jakieś tam pytania, jak do mnie macie, bo wszystkie odpowiadam. Przynajmniej staram się na bieżąco odpowiadać, głównie na wszystkie. I co więcej, no jeżeli chcecie, żebym na przykład jakiś temat poruszył lub jakąś modyfikację dla was poszukał, bo też często jakieś tam mody różne pytacie. Oczywiście też w granicach zdrowego rozsądku, tutaj mówię, nie jakieś tam, nie wiem, udziwnienia, to takich modyfikacji mogę poszukać różnych, ale tak jak mówię, no też w granicach zdrowego rozsądku, pamiętajmy, że to jest farming i mimo wszystko zmodować można praktycznie wszystko, ale myślę, że nie wszystko można znaleźć. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam, hej!